Africa Eco Race wkracza w decydującą fazę. Ekipy startujące w tegorocznym rajdzie zaliczyły już 9. odcinek specjalny na pustyni w Mauretanii. Po wczorajszej serii awarii i dwóch poważnych kolizjach dziś obyło się bez nieprzyjemnych niespodzianek.
Dzisiejszy odcinek specjalny to 425 km bardzo szybkiej trasy, zarówno piach, szuter, jak i camel grass, a także kluczenie między wydmami. Drugi odcinek, bardzo trudny, 120 km na azymut, w pełni był zabezpieczony przez armię mauretańską, zarówno z ziemi, jak i z powietrza. Mawiają Polak, Węgier, dwa bratanki. Dzisiaj ciekawa postać rajdu, czyli Miklosz Kowacz, który prowadzi żółtą Scanię i w generalnej klasyfikacji jest na numerze 1. Kiedy wczoraj pytałem go, co jest jego sekretem, odpowiedział skromnie, że jest to paprykowe salami. Dał nam do spróbowania domowej roboty salami, które do tej pory pamiętamy. Doskonałą robotę dzisiaj wykonały także dwa nasze orły nawigacji, czyli Norbert Nowacki i Grzegorz Simon. Szczególnie na drugim odcinku, gdzie trzeba było nawigować na azymut na odległości 120 km.
Jutro trasa rajdu przekroczy granicę Mauretanii i przeniesie się do Senegalu, by w niedzielę zakończyć się metą w stolicy tego kraju, Dakarze. W klasyfikacji generalnej nadal prowadzi Jean-Louis Schlesser. W klasyfikacji samochodów ciężarowych na pierwszym miejscu cały czas pozostaje Miklosz Kowacz z Węgier jadący Scanią. Motocyklistom przewodzi Włoch Marco Capodacqua na KTM-ie. Relacje z rajdu Africa Eco Race codziennie na naszej antenie w porannym programie Nowy Dzień oraz po serwisach informacyjnych o 22 i 23.